Czy chcesz być bardziej skutecznym liderem swojej organizacji? Czy chcesz być lepszym menadżerem i też być bardziej zadowolonym z tego, co robisz w pracy na co dzień? Jeżeli tak, to zachęcam Cię do wysłuchania tego odcinka, w którym opowiadam o programie Skuteczny Lider i o tym, jak zostać skutecznym liderem w siedmiu krokach. Zapraszam. Cześć, tu Greg Albrecht. Witaj w podcaście Wszystkie twarze biznesu, który pomoże Ci osiągać cele zawodowe, a przy tym mieć więcej satysfakcji i czasu dla siebie. Od lat mam niezwykłe szczęście doradzać setkom zarządów i właścicieli firm w kilkunastu krajach. W tym podcaście dzielę się zdobytymi doświadczeniami oraz rozmawiam ze starannie wybranymi przedsiębiorcami. Przedsiębiorcami, którzy mają fascynujące wartości, osobowości i zbudowali wyjątkowy biznes od zera. Brzmi ciekawie? To kliknij subskrybuj, by nie przegapić kolejnych odcinków. Zanim zaczniemy, zapraszam do klubu słuchaczy na greg albrecht kropka i o łamane na klub. Tu otrzymasz między innymi bezpłatne inspiracje od skutecznych przedsiębiorców, prezenty od gości podcastu oraz zaproszenia na spotkania z innymi menadżerami. Dzięki udziałowi w klubie masz też możliwość sugerowania tematów odcinków podcastu. Chcesz spróbować bezpłatnie? To dołącz teraz na greg albrecht kropka i o łamane na klub. Jeśli po przesłuchaniu odcinka uznasz, że przyda Ci się dalsze wsparcie w rozwoju Twojej kariery lub biznesu, to napisz do mnie. Razem z zespołem Albrecht and Partners pomagamy zarządom spojrzeć na biznes z perspektywy, lepiej się dogadywać i podejmować lepsze decyzje. Cześć, z tej strony Greg Albrecht. Dziś przed sobą stawiam duże wyzwanie, bo chcę pomóc Ci zostać skutecznym liderem w siedmiu krokach. I oczywiście to jest niemożliwe, by zrobić to na przestrzeni kilkunastu minut. Niemniej jednak opowiem o kluczowych elementach, które się składają na to, które pozwolą Ci lepiej ocenić, gdzie jesteś dzisiaj i zatem przedsięwziąć działania, które pomogą Ci być bardziej skutecznym w roli lidera i zdiagnozujesz obszary, nad którymi warto pracować. Ale skąd w ogóle ten temat? Wszystko zaczęło się od tego, że miałem taką refleksję, że naprawdę dużo pracuję z liderami dużych organizacji, osobami, które naprawdę mają ogromną odpowiedzialność i mam przyjemność wspierać je w osiąganiu celów, w podnoszeniu skuteczności, w stawaniu się bardziej skutecznym, ale też bardziej szczęśliwym w roli lidera. I pomyślałem sobie, że to jest wspaniały dar i wielka przyjemność, że mogę to robić, ale równocześnie, że niestety to jest niesamowicie ograniczone, dlatego że jeżeli pracuję osobiście z poszczególnymi osobami, to ilu osobom tak naprawdę mogę pomóc, ilu osobom mogę przekazać tę wiedzę i doświadczenie, które zgromadziłem. I dlatego pomyślałem, że uzupełnię te moje przemyślenia i dowiem się, czego potrzeba ludziom. Zrealizowałem taką ankietę. Być może jak tego słuchasz, to byłeś czy byłaś jedną z osób, które tę ankietę wypełniła i w tej ankiecie zadałem różne pytania o to, co cię boli w roli lidera, co ci przeszkadza w zarządzaniu, jakie dyskomforty pracy zdalnej odczuwasz, i tak dalej, i tak dalej. I na podstawie tych czterystu ankiet zmapowałem te rzeczy, które rzeczywiście dodatkowo na większą skalę przeszkadzają ludziom. Czyli połączyłem swoją wiedzę pogłębioną z indywidualnej pracy i wiedzę o potrzebach z tych czterystu ankiet. I na tej podstawie stworzyłem coś, o czym dzisiaj opowiem, ale co mam nadzieję, że będzie dla Ciebie ciekawe, bo zdecydowałem się z pewną nieśmiałością, przyznam, stworzyć pierwszy produkt online'owy i to jest właśnie program Skuteczny Lider. Możesz go zobaczyć na v o d kropka greg albrecht kropka i o. Także tam znajdziesz go na v o d kropka greg albrecht kropka i o, ale nie jest moją intencją promować sam program, a opowiedzieć Ci o jego zawartości, dlatego że z samego planu myślę, że jesteś w stanie wyciągnąć wnioski, gdzie jesteś i na czym warto popracować. Także opowiem Ci o siedmiu krokach i siedmiu obszarach, idąc od, zobaczysz, od siebie w kierunku zespołu i krok po kroku możesz ocenić, gdzie jesteś w każdym z tych obszarów. Więc w punkcie pierwszym tego programu, ale też w punkcie pierwszym swojej refleksji nad sobą, bardzo dobrze jest zastanowić się nad tym, na czym budujesz. Wierzę, że bez zmapowania Twoich potrzeb, tego dokąd chcesz zmierzać, czyli dobrego zrozumienia, co osobiście jako człowieka jest dla Ciebie ważne i co chcesz osiągnąć dzięki pracy, Nie jesteś w stanie osiągnąć satysfakcji, spełnienia, stanu flow i tego, żeby naprawdę dojechać tam, dokąd chcesz dojechać. Więc poddanie temu refleksji jest niezwykle istotne. I druga kwestia tego pierwszego punktu, na czym budujesz, to są zasoby, czyli w skrócie, z czym przychodzisz do stołu, jakie masz umiejętności, które cię wyróżniają ponad innymi osobami, jakie masz kompetencje, jakie masz naturalne talenty, co już robiłaś czy robiłeś, co wyróżnia cię na tle innych i pozwala ci być w tym lepszym. Krótko mówiąc, punkt pierwszy to wyłożenie na stole tego, co już masz. Pragnień, potrzeb, celów, a z drugiej strony umiejętności, kompetencji, relacji, wszystkiego tego, co może ci pomagać. W drugim kroku warto, żebyś, kiedy wiesz, dokąd zmierzasz i co masz pod ręką, osiągnął maksymalną wydajność. Co to znaczy? Chodzi mi o taką osobistą skuteczność, a zatem w drugim punkcie zastanowisz się, co przeszkadza ci w drodze do tego, żeby realizować ten cel. To mogą być nieefektywne osobiste nawyki, rzeczy, które zjadają twój czas, ale jest wiele obszarów, które można w tym elemencie uprościć poprzez delegowanie, rezygnację, zmianę narzędzi, które sprawią, że twoja energia i twoja, twój czas wkładany w każde działanie będzie zoptymalizowany. I to jest drugi obszar, który polecam twojej rozwadze. Trzeci to już zaczynamy wychodzić z ciebie na zewnątrz i do kontaktu z drugą osobą, czy z wieloma osobami, i to jest twój styl przywództwa. Zastanów się, w jaki sposób naturalnie pracujesz z innymi ludźmi, jakie masz metody komunikacji, co naturalnie ci przychodzi i na podstawie tych predyspozycji poddaj refleksji, czy rzeczywiście twój styl zarządzania jest autentyczny, czy twój styl kontaktu z ludźmi jest sprzyjający im i buduje długoterminową wartość, jakie elementy tego stylu może nie są optymalne i dobrze byłoby się ich pozbyć. Kiedy masz to poczucie trzech pierwszych filarów, o których mówiłem, czyli potrzeby i zasoby, zoptymalizowana wydajność i zdefiniowany styl pracy z innymi, można przejść do drugiego elementu, czyli twojego zespołu. I tutaj w punkcie czwartym rozważ, kim jest twój zespół. To jest wcale nie takie oczywiste. Naturalnie myślimy, że to są te osoby, które do nas raportują, ale kiedy spojrzysz na to szerzej, to możesz pomyśleć, ha, może to nie tylko te osoby, może to także moi kontrahenci, z którymi pracuję długo. To też jest mój zespół nieformalny. Może moi partnerzy handlowi, może moi dostawcy, może moi klienci. Także zdefiniuj swój zespół, a następnie poznaj go. Czyli ten punkt czwarty, krok czwarty to kto jest w moim zespole szerokim i co to są za ludzie, co jest dla nich ważne, co się dla nich liczy. O tym też więcej opowiem w tym programie rozbudowanym, bo to wiele punktów. Zresztą szczegółowy program znajdziesz na V O D greg albrecht kropka i o, ale zdecydowanie warto pomyśleć o tym, jak bardzo dobrze znasz osobiście te osoby, z którymi pracujesz, bo dostrzegam, że to jest ogromne wyzwanie, że w pędzie nie mamy czasu, żeby się nawzajem poznać jako ludzie. Gdy nie znamy się jako ludzie, to nasz wzajemny wpływ, relacje, poczucie związku, zaangażowania jest dużo mniejsze. No i kiedy wiesz, kto jest w twoim zespole i jacy to są ludzie, to jest punkt piąty, fundamenty zespołu. Krótko mówiąc, co i w jaki sposób budujecie. To wcale nie jest oczywiste. <laughs> To są wasze wspólne cele, jak one są komunikowane, to są wasze wartości, czego się nie dopuszczacie jako zespół, jako organizacja, co jest dla was istotne. Czyli ważne, żeby sprawdzić, czy na poziomie zespołu macie wspólne zrozumienie tego, dokąd idziecie, co jest ważne, tak żeby każdy członek zespołu potrafił podejmować samodzielnie decyzje zgodnie z twoją menadżerską intencją i zgodnie z ogólnym interesem organizacji. Szósty punkt to zaangażowanie zespołu. W tych ankietach, jeżeli miałbym wskazać rzecz, która najbardziej poza zarządzaniem osobistym czasem irytowała i niepokoiła uczestników czy osoby, które odpowiadały, to na pewno byłoby to zaufanie i motywacja. To są słowa, które się pojawiają cały czas. Więc w punkcie szóstym, jeżeli mówimy o zaangażowaniu zespołu, to pomyślmy o zaufaniu i motywacji. Co buduje zaufanie? Jak tworzyć je w czasie, a co może je zrujnować? Czy masz jakieś zachowania, które rujnują to zaufanie? Czy masz świadomość, że motywacja w twoim zespole działa dokładnie w ten sam sposób, co u ciebie? Czyli to, co jest ważne dla każdego członka twojego zespołu, będzie go napędzało. Jeżeli jeszcze dzisiaj masz wątpliwości, co napędza ciebie, nie wiesz dokładnie, co jest ważne dla każdego członka twojego zespołu, twój wpływ na motywację i zarazem zaufanie będzie mniejszy. Mniejsze zaufanie, mniejsza motywacja równa się gorszy związek z organizacją, mniejszy poziom zaangażowania zespołu i tym samym także, mówiąc prozaicznie, gorsze wyniki, ale przede wszystkim po ludzku, gorsza atmosfera. A bierzmy pod uwagę, że w pracy spędzamy co najmniej osiem godzin dziennie z tymi ludźmi, pracujemy, więc fajnie, żeby to była naprawdę świetna jakość życia dla wszystkich i żeby było miło, a przy tym skutecznie. Jeżeli mówimy o skuteczności, to siódmy i ostatni punkt to wydajność zespołu, a konkretnie narzędzia i rytuały, które pomogą ci Efektywnie pracować z zespołem. Czy to jest dobrze, żeby spotykać się tylko raz w miesiącu na dłuższe spotkanie? Czy wszystkie te kole, te maile są efektywne? Jak ułożyć relacje między mailami, telefonami, spotkaniami, żeby nie rujnować innym pracy, ale żeby mieć poczucie, że wszyscy są w tej samej wyprawie, w tym samym kierunku, czyli są na bieżąco. To jest siedem zagadnień, które jako lider naprawdę ważne, żebyś rozważył i rozważyła, więc podsumuję to i zrób taki rachunek sumienia, gdzie jesteś. Na poziomie osobistym, na czym budujesz twoje potrzeby i zasoby. Po drugie, twoja maksymalna wydajność, czyli co stoi na przeszkodzie do takiej osobistej skuteczności, co możesz udoskonalić, jeżeli chodzi o zarządzanie czasem, narzędzia i inne aspekty. Potem trzeci punkt, styl przywództwa, czyli jak pracujesz z innymi. Te trzy elementy szalenie ważne na poziomie osobistym. Gdzie jesteś, tak? Drugi dział to już relacje z twoim zespołem. I tutaj punkt czwarty, zdefiniuj swój zespół i poznaj jego członków. Punkt piąty, fundamenty zespołu, czyli co was łączy i jak budujecie, co budujecie wspólnie. Punkt szósty, zaangażowanie zespołu, czyli o zaufaniu i motywacji, jak budować trwałe zaangażowanie, jak budować stabilną atmosferę, która będzie sprzyjała rozwojowi. I punkt siódmy, wydajność zespołu, czyli oprócz atmosfery zaufania też jakie narzędzia i rytuały mogą pomóc wam osiągać cele. I to jest to siedem kroków, które chciałem przedstawić dzisiaj Tobie, dać Ci możliwość zastanowienia się nad tym tematem, ale to nie wszystko, bo w tym programie Skuteczny Lider Online, o którym mówiłem, a jest to tak naprawdę zestaw krótkich nagrań, każdy z nich jest taką lekcją on demand, którą możesz oglądać dowolną liczbę razy, natomiast są poukładane w konkretnej kolejności, żeby przeprowadzić się zgodnie z tym, co mówiłem przez cały proces. I jest to tych nagrań kilka, dobrych kilka godzin, więc jest czego się tam nauczyć. Tam oprócz tych siedmiu punktów dodaję jeszcze dwa dodatki specjalne. Jeden to dodatek o pracy zdalnej, czyli jak przełożyć to, co powiedziałem przed chwilą, dodatkowo na aspekty zarządzania wirtualnego. I drugi dodatek, taki poradnik skutecznego rozwoju osobistego, czyli jakie, na jakich filarach i w jaki sposób, kiedy skończysz kurs, dalej podnosić swoją skuteczność osobistą po swojemu, w tym kierunku, który cię ciekawi, w sposób najbardziej efektywny. A co więcej, oprócz tego w tym programie, który jest kierowany przede wszystkim do menadżerów i do właścicieli firm, znajdziesz taki bonus, czyli tworzę grupę, grupę wymiany wiedzy, grupę, w której menadżerowie mogą porozmawiać, grupę, w której też jestem, w której można podyskutować na tematy związane z tym programem, czyli z tym, jak być skutecznym liderem. To jest zamknięta grupa, do której nikt nie ma dostępu, jeżeli nie jest częścią programu Skuteczny Lider, także myślę, że fajne, zamknięte, bezpieczne środowisko do wymiany wiedzy, do poznania się, które może pomóc ponad wiedzę stworzyć też tę przestrzeń do dyskusji i wspólnej pracy. A wszystko po to, żebyś był bardziej skutecznym liderem, żeby było ci łatwiej, żeby twój zespół był bardziej zadowolony i żeby osiągać cele. Dlatego jeszcze raz tylko przypomnę, że ten program, o którym dzisiaj mówiłem, znajdziesz na V O D, V O D kropka greg albrecht kropka i o. Program nazywa się Skuteczny Lider. No i już kilkadziesiąt osób jest na pokładzie, więc są pierwsze fajne oznaki tego, że ta społeczność się buduje, ale brakuje w niej prawdopodobnie jeszcze ciebie. Także zachęcam cię, wejdź na V O D greg albrecht kropka i o i tam dołącz do tego programu. A jeżeli czujesz, że to nie ten moment, to mam nadzieję, że to, co opowiedziałem w tym odcinku, będzie już dobrym źródłem inspiracji. Na stronie odcinka, na mojej stronie greg albrecht kropka i o jest dodatkowo infografika, która podsumowuje ten odcinek, więc skorzystaj z niej, bo może warto ją wydrukować, powiesić sobie i na tej podstawie zastanawiać się, czy jestem dobrym liderem. No i to wszystko ode mnie na dzisiaj. Bardzo dziękuję za cierpliwość. Mam nadzieję, że to, że opowiedziałem o swoim produkcie, będzie dla ciebie ok, ale nigdy tego nie robiłem. Jest to też coś, co bardzo wierzę i zależało mi na tym, żeby podzielić się z tym słuchaczami. Dzięki Ci bardzo za uwagę. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia już za tydzień.